Hejka pierożki, tu znowu ja, Charlie, i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na wstępie pozdrawiam tutaj Tamale. Przepraszam Was za mój głos, ale jestem chora. O, jak widzicie, Tamala Was wita. I sprawdzimy sobie aktualizację, bo mamy nowe maści koników i fabułę chyba. Tak. O, mamy. Jezu, to wygląda jak łuski. <laughs> Nie wiem czemu, ale jest dla mnie coś dziwnego w nim. Sama nie wiem, ale jest bardzo ładny. Jak tak, słuchajcie, na niego patrzę, to coraz bardziej mi się podoba. Z racji, że jestem chora, to nie poszłam do szkoły, dlatego nagrywam wcześniej odcinek. Bo słuchajcie, rano się tak źle czułam, tak samo w nocy, była masakra. <gasps> O Boże, mam zawał. Czy wy to widzicie? Jezu, on ma niebieskie oczka. Kurde, mój koń go zasłania, ale już trudno. Kurde, jak zwykle zapomniałam o pozdrowieniach. <laughs> Także jedziemy i już przeczytam osoby, które mam pozdrowić. Więc pozdrowienia lecą do Lilian Braveclaw, Brania Purple Arm, Harley Snow Tiger, Navi. Jeśli chcecie być pozdrowieni w następnym odcinku, wystarczy napisać to w komentarzu bądź do mnie na wiadomości prywatnej. Zapraszam Was też na mój serwer Discord Leśne Pierożki, na którym często z Wami rozmawiam i gram, oraz na Instagrama. Wszystko macie w opisie. Boże, cudny! Spójrzcie! Ta kopytka tutaj, cieniowany ogon, Apallosa i mamy takiego. Ja również jestem w nim zakochana. Apallosa i Anglik na razie najlepsza, spójrzcie, no. Nie no, Apallosa na pierwszym miejscu. <gasps> Wow. Trzykolorowy Apallosa, bo tak fajna Apallosa, no Island. Mamy jeszcze takiego gniadego. Też mi się bardzo podoba, taki fajny, klasyczny. Tu mamy jeszcze kolejną nową maść konika. Tu mamy takiego koba. Fajny, ale no nie wiem, czy bym go kupiła. Jest nawet okej. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to przypominam o łapce w górze oraz o subskrypcji, wpadaniu na Discorda i Instagrama. Do zobaczenia w kolejnych. Papa kochani, buziaki!